Czy kiedykolwiek pokładałeś całą swoją ufność w jednej osobie tylko po to, by zostać brutalnie zdradzonym? Mój syn przez lata obiecywał mi, że się mną zaopiekuje, gdy będę tego potrzebować. Uwierzyłam mu. Sprzedałam dom, przekazałam mu wszystkie swoje oszczędności i przeprowadziłam się do Norwegii, żeby być blisko niego. Ale to, co zrobił, gdy naprawdę potrzebowałam jego pomocy, przeraziło mnie bardziej niż najgorszy koszmar. Dzisiaj opowiem Ci historię, która zmieni Twoje spojrzenie na zaufanie rodzinne na zawsze.
Nazywam się Krystyna, mam 67 lat i jestem matką dwójki dzieci. Moja historia zaczyna się 5 lat temu, kiedy miałam 62 lata i żyłam spokojnie w swoim domku w małym miasteczku pod Krakowem. Byłam wdową już od 10 lat, ale radziłam sobie całkiem dobrze. Mój syn Tomasz wyemigrował do Norwegii 12 lat wcześniej. Pracował tam jako elektryk, założył rodzinę i wydawało się, że ma się świetnie. Córka Aneta została w Polsce, ale też miała swoje życie w Warszawie. Pamiętam ten dzień jak dziś. Tomasz zadzwonił do mnie w grudniu i powiedział: Mamo, chcę, żebyś się do mnie przeprowadziła. Jestem już ustabilizowana, mam dobry dom, dzieci idą do szkoły, nadszedł czas, żebyś była blisko rodziny. Jego słowa zabrzmiały jak muzyka dla moich uszu. Wiem, że papa przed śmiercią kazał mi się tobą opiekować i chcę dotrzymać tej obietnicy. Nie chcę, żebyś starzała się sama w Polsce. Tutaj będziesz miała wszystko, co potrzebne. Będziesz mogła pomagać z dziećmi, być częścią rodziny. Przez następne miesiące przekonywał mnie systematycznie. Opisywał, jak pięknie jest w Norwegii, jak dobrze zarabiam, jak jego żona Ingrid nie może się doczekać mojego przyjazdu. Mówił, że przygotowali dla mnie osobny pokój w domu, że będę mogła żyć spokojnie, a jednocześnie być blisko wnuków. Najtrudniejszą częścią była decyzja o sprzedaży domu. To był dom, w którym wychowałam dzieci, w którym żyłam z mężem przez 35 lat. Ale Tomasz tłumaczył: mamo, po co ci ten dom? Przecież będziesz mieszkać z nami. A pieniądze ze sprzedaży to twoja poduszka bezpieczeństwa. Sprzedałam dom za 350 tysięcy złotych. Większość tej sumy przekazałam Tomaszowi, żeby zainwestował, jak mówił, w naszą wspólną przyszłość. Zostałam sobie tylko 50 tysięcy na pierwsze wydatki w Norwegii. Sierpień 2019 roku. Pamiętam, jak stałam na lotnisku w Oslo z dwiema walizkami i sercem pełnym nadziei. Tomasz przyjechał po mnie z całą rodziną. Dzieci, Maja i Eryk, rzuciły mi się na szyję, a Ingrid przywitała mnie ciepło po polsku, które próbowała uczyć się przez internet. Pierwsze tygodnie były jak sen. Dom Tomasza był rzeczywiście piękny, nowoczesny, przestronny, z ogromnym ogródkiem. Mój pokój był ładnie urządzony, miałam własną łazienkę. Czułam się jak w hotelu 5 gwiazdek.
Tomasz codziennie pytał, czy niczego mi nie brakuje. Zabierał mnie na zakupy, pokazywał okolice, pomagał załatwiać dokumenty. Jego żona Ingrid była bardzo miła. Razem gotowałyśmy polskie pierogi, a ona uczyła mnie podstawowego norweskiego. Najpiękniejsze były momenty z wnukami. Odrabiałam z nimi lekcje, czytałam im polskie bajki, uczyłam ich piosenek, które kiedyś śpiewałam Tomaszowi. Maja, która miała wtedy 8 lat, mówiła: Babcia, jak dobrze, że jesteś. Teraz nasza rodzina jest kompletna. Zapisałam się na kurs języka norweskiego dla seniorów. Choć było trudno, czułam się potrzebna i szczęśliwa. Pomagałam w domu, opiekowałam się dziećmi, gdy rodzice pracowali. Myślałam, że znalazłam swoje miejsce na ziemi.
Pierwsze niepokojące sygnały pojawiły się po około 6 miesiącach. Tomasz zaczął być mniej cierpliwy. Gdy pytałam go o dokumenty czy o jakieś sprawy urzędowe, odpowiadał krótko: mamo, nie mam teraz czasu. Radzę sobie z tym sama. Zauważyłam, że coraz rzadziej ze mną rozmawia. Wcześniej opowiadał mi o pracy, o planach, pytał o zdanie. Teraz, gdy wracał do domu, szedł prosto do swojego pokoju i zamykał się tam z laptopem. Ingrid też zaczęła się zmieniać. Przestała ze mną gotować, przestała pytać o polskie przepisy. Czasem, gdy myślała, że nie słyszę, rozmawiała z Tomaszem po norwesku. Szybko i z irytacją. Nie rozumiałam wszystkich słów, ale ton był wyraźnie niezadowolony. Dzieci nadal mnie kochały, ale zauważyłam, że rodzice ograniczają mój z nimi kontakt. Babcia musi odpocząć, babcia ma swoje sprawy, słyszałam coraz częściej. Najgorsze było to, że gdy pytałam o moje pieniądze, które Tomasz miał zainwestować, zawsze miał wymówkę. Musisz poczekać, inwestycja jeszcze nie dojrzała, teraz nie jest dobry moment na wypłatę, nie martw się, wszystko jest bezpieczne. Po roku zrozumiałam, że nie jestem już długo oczekiwanym gościem. Stałam się ciężarem.
W marcu 2021 roku, podczas rutynowej wizyty u lekarza, dowiedziałam się, że mam raka piersi. Świat runął mi pod nogami. Lekarz powiedział, że to wczesne stadium, ale potrzebna będzie operacja i chemioterapia. Gdy wróciłam do domu i powiedziałam o tym Tomaszowi, jego reakcja mnie zaskoczyła. Zamiast objąć mnie i pocieszyć, po prostu stał i patrzył na mnie z dziwną miną. To poważne? Zapytał zimno. Lekarz mówi, że rokowanie jest dobre, ale... Zaczęłam. Ale będziesz potrzebować opieki, dokończył.
Następne dni były koszmarem. Tomasz zaczął okazywać otwarcie irytację. Mamo, ja pracuję, Ingrid też pracuje, nie możemy się tobą opiekować jak jakąś małą dziewczynką. Ingrid, która wcześniej przynajmniej udawała życzliwości, teraz nawet nie próbowała ukrywać swojego niezadowolenia. Słyszałam, jak mówi do męża. Nie po to przeprowadziliśmy się do tego dużego domu, żeby prowadzić prywatną przychodnię. Ale to, co powiedział mi Tomasz tydzień później, będzie mnie prześladować do końca życia. Mamo, może powinnaś wrócić do Polski. Tam będziesz miała lepszą opiekę medyczną w swoim języku.
Tego samego dnia, gdy Tomasz zasugerował mi powrót do Polski, przypadkowo usłyszałam jego rozmowę telefoniczną. Mówił po polsku do kogoś, prawdopodobnie do znajomego. Stary, wiesz, że to był genialny plan. Namówiłem starą, żeby sprzedała dom i dała mi kasę. Myślałem, że będzie pomagać z dziećmi i prowadzić dom, a my z Ingrid będziemy mogli więcej pracować. Ale teraz jeszcze się rozchorowała. Serce mi stanęło. Słuchałam dalej, nie mogąc uwierzyć własnym uszom. Pieniądze? No wiesz, zainwestowałem je w remont domu i ten nowy samochód. Nie ma co płakać, przecież i tak kiedyś wszystko by było moje. A teraz, jak się rozchorowała, to tylko problem. Ingrid już mi mówiła, że albo ona idzie, albo stara. Stałam za drzwiami z łzami w oczach. Mój syn, którego wychowałam, któremu poświęciłam najlepsze lata życia, sprowadził mnie do Norwegii nie z miłości, ale z chciwości. Potrzebował moich pieniędzy i darmowej niańki. Wszystko nagle nabrało sensu. Dlaczego tak łatwo zgodził się na moją przeprowadzkę? Dlaczego chciał, żebym sprzedała dom? Dlaczego przekonywał mnie, żeby dać mu pieniądze na inwestycje?
Tydzień po tej rozmowie, którą podsłuchałam, nastąpił najgorszy dzień w moim życiu. Miałam iść następnego dnia na pierwszą chemioterapię. Byłam przerażona i potrzebowałam wsparcia. Tomasz przyszedł do mojego pokoju wieczorem. Na jego twarzy nie było ani śladu współczucia czy miłości. Mamo, mamy problem, zaczął. Ingrid powiedziała mi, że nie może już tego wytrzymać. Albo znajdziesz sobie inne miejsca, albo ona się wyprowadza z dziećmi. Patrzyłam na niego z niedowierzeniem. Tomasz, ja jestem chora. Jutro zaczynam chemioterapię. Nie możesz mnie teraz zostawić. Przykro mi, ale nie mogę stracić żony z powodu tej sytuacji, odpowiedział, nie potrafiąc nawet spojrzeć mi w oczy. Wtedy zapytałam o moje pieniądze. Chciałam wiedzieć, ile zostało z tych 300 000 złotych, które mu dałam. Mamo, te pieniądze były inwestycją w naszą rodzinę, w ten dom, w lepsze życie dla wszystkich. Nie ma już tych pieniędzy jako takich. Jak to nie ma? To były moje oszczędności życia. Ale przecież to i tak kiedyś miało być moje. Nie dramatyzuj. Znajdź sobie jakieś mieszkanie socjalne. Państwo ci pomoże. W tym momencie zrozumiałam, że ten człowiek, który stoi przede mną, to nie jest już mój syn. To obcy człowiek, który wykorzystał moją miłość macierzyńską do własnych celów.
Następnego dnia, mimo że szłam na chemioterapię, wiedziałam, że muszę działać. Nie mogłam wrócić do Polski. Nie miałam już tam domu ani pieniędzy na nowe mieszkanie. Na szczęście na kursie norweskiego poznałam Agnieszkę, polską emigrantkę, która żyła w Norwegii już 20 lat. Gdy opowiedziałam jej swoją historię, zaprosiła mnie do siebie. Krystyna, nie możesz zostać na ulicy. Mieszkaj u mnie, dopóki nie staniesz na nogi, powiedziała. Agnieszka pomogła mi znaleźć mieszkanie socjalne. System norweski, jakkolwiek skomplikowany, zapewnia podstawowe schronienie osobom w potrzebie. Dostałam małe mieszkanie, jedną sypialnię, malutką kuchnię, ale było moje. Zaczęłam pracować jako opiekunka do starszych osób. 3 razy w tygodniu, po chemioterapii, chodziłam do pań, które potrzebowały pomocy w domu. Zarabiałam niewiele, ale wystarczało na podstawowe potrzeby. Najtrudniejsze było to, że straciłam kontakt z wnukami. Tomasz nie pozwalał mi się z nimi spotykać. Gdy dzwoniłam, odłączał telefon. Gdy wysłałam im kartki urodzinowe, nie otrzymałam nawet podziękowania. Ale powoli odbudowywałam swoje życie. Chemioterapia była skuteczna, rak się nie rozprzestrzeniał. Poznałam wspaniałych ludzi w grupie wsparcia dla polskich seniorów. Nauczyłam się norweskiego na tyle, że mogłam załatwić wszystkie sprawy urzędowe.
Dziś, 3 lata po tej tragedii, mogę powiedzieć, że jestem silniejsza. Nie wybaczyłam Tomaszowi, ale nie żywię już do niego nienawiści. Wiem, że jego chciwość zniszczyła nie tylko moje życie, ale i jego sumienie. Czasem widzę na ulicy dzieci, które wyglądają jak moje wnuki i serce mi się kraja. Ale wiem, że mam jeszcze przed sobą lata życia, które mogę spędzić godnie. Chciałam podzielić się tą historią, żeby ostrzec innych rodziców. Nie wszystkie dzieci zasługują na nasze bezgraniczne zaufanie. Nie wszystkie obietnice są szczere. Czasem miłość macierzyńska oślepia nas na prawdziwą naturę naszych dzieci. Czy ty też doświadczyłeś zdrady od najbliższej osoby? A może masz podobną historię o rodzinnych obietnicach?
Koniecznie podziel się swoją opinią w komentarzach poniżej. Jeśli chcesz usłyszeć więcej prawdziwych historii o rodzinnych dramatach, które pokazują, jak ważne jest zachowanie ostrożności nawet wobec najbliższych, subskrybuj nasz kanał i naciśnij dzwonek powiadomień. Twoje komentarze dają mi siłę do dzielenia się tymi trudnymi, ale ważnymi historiami. Pamiętaj, czasem największe zdrady przychodzą od tych, którym ufamy najbardziej. Ale nawet po najgorszej zdradzie można zacząć życie od nowa, jeśli ma się odwagę i determinację.